Piątek, piąteczek, piątunio, godzina 15 i witam Was wszystkich na kanale Murawa TV. W dzisiejszym odcinku zapowiem Wam nie tylko mecze weekendowe, ale również tygodniowe, ponieważ czekają na nas półfinały Ligi Mistrzów. Także życzę Wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy sobie od Premier League, gdzie dojdzie do meczu kolejki pomiędzy Manchesterem United a Chelsea, który czeka na nas już w tę niedzielę o godzinie 17:30. Dla gospodarzy jest to tak naprawdę ostatnia już szansa, żeby wywalczyć w tym sezonie awans do Ligi Mistrzów i zająć miejsce w top 4, ponieważ po bardzo dobrym początku Ole Gunnara Solskjaera, kiedy wygrywali mecz za meczem, przyszła lekka zadyszka i w ostatnich 9 spotkaniach przegrali aż siedmiokrotnie. Forma Chelsea jest na pewno lepsza, choć są dużo bardziej uzależnieni od jednego zawodnika, który ciągnie ich grę do przodu, a jest nim Eden Hazard i jak zabraknie go w przyszłym sezonie w ekipie Chelsea, to mogą mieć nie lada problem. Generalnie wydaje mi się, że w tym meczu może paść remis, dlatego mój typ to wynik 1-1. Przejdźmy sobie teraz do naszej rodzimej ekstraklasy, gdzie dojdzie również do jednego hitu kolejki pomiędzy obecnym liderem a wiceliderem. Oczywiście chodzi mi o pojedynek Legii Warszawa z Lechią Gdańsk, który zdecyduje, kto w tym roku wywalczy Mistrzostwo Polski. Teoretycznie w lepszej sytuacji jest Lechia, który zagra u siebie i będzie przystępować do tego meczu jako lider. I wystarczy im nawet remis z aspirującą o najwyższy puchar Legią Warszawa. Wojskowi zagrają bez swojego trenera Aleksandra Vukovicia, który w ostatnim meczu został odesłany na trybuny i teraz będzie musiał pauzować jeden mecz. Wydaje mi się, że goście mogą jednak wywieźć lepszy wynik, dlatego mój typ na to spotkanie to 1-0. W Bundeslidze dojdzie natomiast już tę sobotę do derbów Zagłębia Ruhry, czyli pojedynku Borussii Dortmund z Schalke 04. Nie muszę chyba nikomu mówić, jak te drużyny się nienawidzą i ci pierwsi nawet nie stworzyli kasy numer 4 na własnym stadionie, żeby nie kojarzyło im się z nazwą tej drugiej drużyny. Faworyta jednak tutaj ciężko nie wskazać, ponieważ ci pierwsi walczą o mistrzostwo Niemiec, natomiast ci drudzy o utrzymanie. Sądzę, że Borussia raczej im nie da szans, dlatego mój typ to wynik 3-1. Przejdźmy teraz do najważniejszych rozgrywek na świecie, czyli Ligi Mistrzów, gdzie już w tę środę o godzinie 21 doczekamy się pojedynku Liverpoolu z FC Barceloną. Ta pierwsza drużyna ma jeszcze teoretyczne szanse, żeby zdobyć w tym sezonie aż dwa puchary, lecz musi liczyć na słabszą formę FC Barcelony oraz Manchesteru City na koniec sezonu. Duma Katalonii natomiast jest na dobrej drodze, żeby zdobyć w tym sezonie potrójną koronę, bowiem w lidze mają aż 9-punktową przewagę nad Atletico Madryt, w Pucharze Króla są już w finale i tak naprawdę tylko Liverpool pozostał im na drodze, żeby przypieczętować ten sukces. Na ich szczęście pierwszy mecz zagrają na swojej twierdzy, czyli Camp Nou, gdzie mało przeciwników dało sobie radę i Leo Messi wyczynia tutaj cuda.
Wydaje mi się, że bardzo ciężko będzie go tutaj zatrzymać, dlatego stawiam na ich wygraną i mój typ to wynik 2-0. A na koniec odcinka mecz dwóch czarnych koniów tej edycji Ligi Mistrzów, czyli pojedynku Ajaxu Amsterdam z Tottenhamem Hotspur. Ten mecz półfinałowy mógł być dużo bardziej ciekawy, gdyby zarówno Juventus, jak również Manchester City nie zawiodły w swoich meczach ćwierćfinałowych. Ale skoro te dwie pierwsze drużyny okazały się od nich lepsze, to wcale chyba tacy słabi nie są. Ciężko mi tutaj wskazać jednoznacznego faworyta, bo przy tych pierwszych jest to nieszablonowa młodość grająca ofensywny futbol, natomiast ci drudzy potrafią dobrze wykorzystywać swoje sytuacje podbramkowe. Pierwszy mecz odbędzie się na nowym stadionie Tottenhamu, ale wydaje mi się, że Ajax będzie tutaj w stanie wyszarpać remis, dlatego mój typ to wynik 1-1. Tak natomiast wygląda mój kupon i przy wkładzie 10 zł mogę wygrać aż 180. Żeby tak się jednak stało, to Barca musi wygrać z Liverpoolem, Tottenham musi zremisować z Ajaxem, tak samo jak Manchester United z Chelsea.
Oczywiście pod tym filmikiem w komentarzu możecie napisać, jakie stawiacie wyniki oraz zachęcam do rejestracji na efortuna.pl. Link z bonusem macie w opisie. A ja Wam wszystkim dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!